Jesteśmy kołem działającym od dziewięciu lat. Założyliśmy go w dwa tysiące jedenastym roku, w Dzień Kobiet, ósmego marca. Jest nas w tej chwili jedenaście pań. Pomagają nam nasi mężowie. Staramy się, żeby wieś była zjednoczona. Co roku bierzemy udział w takim konkursie wiedzy o gminie Lubochnia, gdzie wystawiamy nasze regionalne produkty. My jako, jako koło współpracujemy z Urzędem Gminy, współpracujemy z GOK-iem, bierzemy udział przez, no, w różnych imprezach powiatowych, w Maśle, byliśmy na Palmach, byliśmy na Ostatkach, na Pierzawce. Całe wystroje robimy same. To, co potrzebujemy na dany wyjazd, czy to są jakieś stroje, czy to są wystroje stołu, wszystko robimy we własnym zakresie. Wymyśliliśmy sobie strój z koła, ale ten strój był za obfity, więc zrobiliśmy go z pół koła. Panie zadecydowały, że chciałyby długie suknie, więc wszystkie mamy długie suknie, wszystkie są bluzki jednakowe. Każda bluzkę wykańczała sobie sama. Wszystkie stroje uszyłam ja osobiście, tylko jedna koleżanka zmierzyła się z siłą uszycia sobie samej. Resztę stroi uszyłam ja, wykończenia ręczne, wszystko każda pani robiła sobie sama. Planujemy na wiosnę wyjazd integracyjny ze wsi w Bieszczady, ale czy to się uda, czas pokaże, czy odpuści nam pandemia.